Witam bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu, takim krótkim, ale bardzo istotnym i ważnym dla społeczności Woli Rasztowskiej i Rozszczepu. Szanowni Państwo, no wreszcie doszliśmy do finału, bo finałem jest to dzisiaj nastąpi otwarcie ośrodka zdrowia. No były ogromne problemy od 98 roku z chwilą, kiedy mieliśmy przejąć te ośrodki zdrowia. Ten ośrodek pozostał jakby w jeszcze powiecie wyszkowskim i tutaj do 1 stycznia 2008 roku opiekował się nim zespół, czyli szpital Wyszkowa. Problem był bardzo poważny, żeby w ogóle mogła pozostać tutaj taka nawet jak filia, jak dzisiaj ośrodek zdrowia, ponieważ nie spełniał wszystkich wymogów, jakie powinno być, żeby nawet taki mógł rozpocząć tutaj swoją pracę lekarz rodzinny. Ale na nasze szczęście, mieszkańców mojej, a szczególnie tutaj mieszkańców, którzy będą z tego korzystać, jest taki wspaniały człowiek w gminie Radzymin. To jest właśnie pani dyrektor Ela Główka, która podjęła się zadania i mówi: wójcie, ja ci pomogę, zrobimy wszystko, żeby pozostawić ośrodek zdrowia tutaj, żeby on normalnie funkcjonował. Na dodatek tego, to jeszcze mieszkańcy Woli Rasztowskiej i Rozszczepu będą mogli korzystać bezpośrednio z tego, co już tutaj wiem od pani dyrektor, z ośrodka w Radzyminie i szpitala Ruda. Także cieszę się bardzo, panie burmistrzu, i tutaj no, tylko być dumnym, jak się ma takich ludzi, którzy pracują na rzecz społeczności nie tylko radzymińskiej, ale i sąsiednich gmin. I może oddam już teraz głos pani dyrektor, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, ja również Państwa bardzo serdecznie witam i bardzo się cieszę, że możemy, ZOS Radzymin może brać udział w tym przedsięwzięciu. I wiem, że zainteresowanie współpracy było dosyć takie żywe, a mimo wszystko wybraliście Państwo nas, z czego się bardzo cieszymy. I dlatego też pragnę serdecznie podziękować, że obdarzyliście nas Państwo zaufaniem, mnie, moją osobę, ZOS Radzymin, i postaramy się nie zawieść Państwa zaufania. Poziom usług świadczonych przez nas na pewno będzie na wysokim poziomie. To chyba wszystko. No. Sami Państwo ocenicie. Ocenicie po prostu po faktach, jaka będzie rzeczywistość. Także życzę Państwu, żeby ta praca, współpraca przyniosła wiele sukcesów i zapraszam.
Drogi przyjacielu, gospodarzu tej ziemi, czcigodni księża proboszczowie, szanowni państwo, najważniejszy fragment wystąpienia mojego przyjaciela, zwracam uwagę na to, że mieszkańcy gminy Klembów, bo tak nazwijmy, będą mogli korzystać z pełnego serwisu, z pełnej możliwości korzystania z PZZOS w Radzyminie. Jest tam szeroki zakres usług medycznych na bardzo dobrym poziomie. Jest szpital, jedyny w Polsce gminny szpital, który oby się nie przydawał mieszkańcom, ale zawsze o każdej porze jest i czeka po to, by pomagać. Radzymin i Klembów są skazani na siebie. Jesteśmy sąsiadami i odwiedzamy się i każda wizyta na terenie gminy Klembów jest dla mnie wielką przyjemnością. Bardzo serdecznie dziękuję, że możemy przytulić do serca tą gminę, która ma swoją wspaniałą historię, która również tu od pana wójta Rakowskiego, który jest już na swoim stanowisku, jak ja zawsze podkreślam, od pierwszej komunii uczę się, jak być rzeczywiście sprawnym menedżerem zarządzającym gminą i cieszę się bardzo, że dzisiaj słońce nam świeci. Niech świeci każdego dnia Radzyminowi i Klębowowi. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże na każdym kroku.
Miejscowy proboszcz jest tym, który ma największą władzę, dlatego też on poświęci, nie, najpierw jest modlitwa, później poświęcimy. Natomiast ja, cokolwiek oni nie powiedzieli, cokolwiek będą jeszcze mówić na ten temat, to ja wam życzę, żebyście tu nie musieli przychodzić.
Cina pępowina, aby wstęp.
Tak. To wszystkim starczy.
Takie.
Panie doktorze, zapraszamy przeciąć wstęgę.
Trzeba cierpliwość tę mańku.
Tak?
No,
Nie, no musi.
no zobacz, o, widzisz, ja muszę wziąć, no.
To najważniejsze.
Proszę. I pan wójt zakończy. Jesteś gospodarzem tej ziemi. Dziękujemy.
Pomysł na współpracę z gminą Klembów powstał w ubiegłym roku, kiedy to w lokalnej prasie przeczytałam artykuł dotyczący likwidacji ośrodka w Woli Rasztowskiej. Po przeczytaniu tego artykułu przyszedł mi taki pomysł do głowy, żeby nawiązać współpracę z gminą Klembów pod kątem zabezpieczenia medycznego mieszkańców Woli. Przyjechałam na miejsce, poznałam pracowników, wybrałam się na rozmowę do wójta, no i tak się zaczęło. <clears throat> Na Modernizację tego ośrodka wójt przeznaczył znaczną kwotę pieniędzy, ponieważ musieliśmy doprowadzić do standardów funkcjonujących w służbie zdrowia, ponieważ bardzo znacznie ta przychodnia odbiegała od warunków, jakie obowiązują. No i cóż, no i tak się zaczęło. No i dzisiaj otwieramy, <laughs> słuchajcie. Dzisiaj otwieramy. Mamy przygotowaną oczywiście bardzo dużą ofertę usług medycznych, bo to jest szeroka oferta. Porównując na przykład ZOS Radzymin z innymi ośrodkami w powiecie wołomińskim, to bardzo wysoko w rankingu stoi. Mamy oprócz POZ-u, podstawowej opieki zdrowotnej, mamy bardzo szeroką specjalistykę, to jest kilkanaście poradni specjalistycznych. Mamy oddział chorób wewnętrznych tuż po remoncie, spełniający wszystkie standardy, standardy unijne nawet. Świetnie wyposażony, jeśli chodzi o bazę taką lokalową i sprzętową. Ponadto świetny transport, karetki wyposażone zgodnie ze standardami, opieka długoterminowa, także paleta usług jest bardzo szeroka. Także zachęcam nie tylko mieszkańców Woli, ale innych mieszkańców mieszkających, ale również mieszkańców Klembowa, Ostrówka. Dzięki tej współpracy mają otwartą drogę, nawet z pominięciem tej placówki, mogą bezpośrednio leczyć się w ZOZ-ie w Radzyminie.
Nie musi być poważny.